Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj zanurzymy się w fascynujący świat świąt Wielkiej Nocy. Omówimy tradycje, symbole, zwyczaje, które od wieków kształtują wiarę chrześcijańską. Gościem moim będzie dziś Przemysław Sinicki, człowiek #R, patriota, tracker, katolik. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam Ciebie, Wojtku, bardzo serdecznie i wszystkich Twoich słuchaczy.
Tutaj Niezależna Autonomiczna Republika Polska Międzychód. Podcast jest dla wszystkich, którzy patrzą i chcą widzieć, słuchają i chcą słyszeć. Nie tylko o tym, co dzieje się za kolorową kurtyną kłamstw i manipulacji mediów czy polityków, ale także o ambicjach Polaków, naszej historii, bieżących wydarzeniach i przyszłości. Zapraszam, NARPOL Międzychód. Przemku, mimo że jesteśmy w okresie Wielkiej Nocy, a emisja tego programu będzie pewnie kilka dni po, jak ci się wydaje, dlaczego? Znaczy, wszyscy wiemy, dlaczego się poświęcił, ale cały czas ta nadzieja, którą przezwyciężył śmierć, no jest w nas cały czas, prawda? No czuć ją.
Tak, oczywiście. Przez swój cud zmartwychwstania ukazał ludziom, a zwłaszcza swoim uczniom i apostołom świadectwo prawdy w swoich naukach. Nie wszyscy z apostołów wierzyli w ten cud zmartwychwstania po trzech dniach, o którym Jezus mówił przed swoją śmiercią. Pierwszymi świadkami zmartwychwstania, jak wynika z Pisma Świętego, były święte niewiasty, jak Maria Magdalena, Maria Kleofasa, Salome, Joanna ze swoimi towarzyszkami. Kiedy udały się do grobu, zastały odsunięty głaz, a w środku zamiast ciała Jezusa zastały aniołów głoszących ten cud zmartwychwstania, którym z nich było dane ujrzeć zmartwychwstałego Jezusa. O tym fakcie poinformowały one apostołów, którzy kobietom nie uwierzyli. Następnie Jezus ukazuje się uczniom w Emaus, którzy również informują o tym także apostołów, a ci słysząc to po raz drugi, sami nie wiedzą, czy mają to wierzyć, czy nie. Po powrocie uczniów z Emaus Jezus ukazuje się wszystkim apostołom oprócz Tomasza, który na wieść o zmartwychwstaniu oświadcza innym apostołom, że uwierzy dopiero wtedy, kiedy włoży swój palec w rany zmartwychwstałego Jezusa. I tak się potem dokonuje. No, cud zmartwychwstania Jezusa pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych. Okrutna śmierć i cierpienie, jakie Jezus Chrystus doznał podczas drogi krzyżowej, przekształca się w jego triumf. Może właśnie zmartwychwstanie Chrystusa, w które nie mogli na początku uwierzyć nawet apostołowie, świadczy o tym, że nigdy nie należy tracić nadziei na lepsze jutro. No, biorąc pod uwagę całą działalność Jezusa, kiedy nauczał, dokonywał cudów, wskrzeszając zmarłych, uzdrawiając wielu chorych, daje świadectwo, że nigdy nie należy tracić wiary w uzdrowienie i nie należy żadnego życia przekreślać Zwłaszcza na przykład jeżeli to jest życie nienarodzone, którego wyniki badań wskazuje, że będą temu życiu towarzyszyć wiele cierpień. Może należy dać temu życiu szansę na uleczenie po jego urodzeniu, dać szansę na cud. O, tak to określę.
Przemek, a ja bym stwierdził, że właściwie bardzo dobrze stwierdziłeś, dać szansę na cud, ale ludzie nie chcą dać tej szansy, bo no ciężko to powiedzieć i większość słuchaczy, raczej ludzie, którzy słuchają mój podcast, są akurat świadomi i tego się pewnie nie obrażą, ale większość ludzi nie chce czekać na cokolwiek, gdyż wygodniej jest sobie siedzieć w foteliku i tylko ha, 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 ponarzekać. Jaki to podcast dzisiaj Wojtasowi się nie udał, ale Przemku, bo zaczęliśmy trochę przewrotnie od tyłu. Droga krzyżowa, Poncjusz Piłat. Dramatyczne przeżycia to nawet byłyby w czasach dzisiejszych. Ja sobie wyobrażam rolę Poncjusza Piłata, gdy on stał między młotem, kowadłem, chciał, a nie chciał.
Tak.
Trochę Biblia go wybielała, że jednak nie chciał, weźcie kogoś innego. Moim zdaniem on był zwykłym urzędnikiem i czy chciał to zrobić, czy nie chciał to zrobić, jemu to było.
Czy obojętne, czy nie. Zdawał sobie sprawę jako rzymski namiestnik, że żadnej władzy nie jest na rękę bunt ludu. Ale skupmy się na tym całym procesie. Proces Jezusa Chrystusa przed Piłatem pokazuje, w jak podstępny sposób Jezus przez Żydów zostaje wydany i jak Żydzi zmuszają Piłata do skazania Jezusa na śmierć. Piłat na początku odesłał ich z pojmanym Jezusem do Heroda, gdyż Piłat w Jezusie nie znalazł żadnej winy. Herod, do którego Żydzi Jezusa przyprowadzili, również nie wydał wyroku śmierci. Sam Herod słyszał wcześniej o Jezusie i chciał go poznać. Podczas niespodziewanego spotkania z Jezusem, które odbyło się z inicjatywy Żydów pragnących śmierci Jezusa, doszło jedynie do pogardzenia Jezusem przez Heroda. Herod nie był głupi, nie chciał na swoje barki brać wyrok na niewinnym człowieku, wiedząc, że Żydzi z powrotem z Jezusem wrócą do Piłata. Zdawał sobie też sprawę, że Jezus był osobą z charyzmą i miał wielkie uznanie wśród społeczności. No, zwróć uwagę na to, jak Jezusa witała podczas Niedzieli Palmowej.
Tak, Przemku, pomogę ci, w Niedzieli Palmowej wjechał na osiołku tłumy.
Tak.
Wieść się niosła i każdy chciał Każdy chciał zobaczyć Mesjasza na swoją... W ogóle to już w tamtych czasach samo to, że jest synem Boga, było, myślę, na tyle obciążające, że
Tak, dlatego skazanie na śmierć przez innego władcę, w dodatku nie swoją metodą, będzie dla Heroda niezwykłą przysługą. Dlaczego nie swoją metodą? Ponieważ Żydzi nie mieli w zwyczaju kary śmierci przez ukrzyżowanie. Oni tą karę wykonywali przez ukamieniowanie. Kiedy wrócili z Jezusem do Piłata, Piłat nadal nie chciał Jezusa skazać na śmierć. Kazał Jezusa ubiczować, oczekując, że to załatwi sprawę i Żydzi odpuszczą. Ci jednak nie odpuścili i za śmierć Jezusa byli nawet w stanie zgodzić się na uwolnienie złoczyńcy Barabasza. Piłat uległ presji Żydów i skazał Jezusa na śmierć, obmywając symbolicznie przy tym ręce, pokazując, że nie chce mieć z tym nic wspólnego. Sam fakt, że Żydzi przyszli do Piłata, do nie swojego władcy, aby Jezusa skazał na śmierć, świadczy o ich tchórzostwie, gdyż nie mieli oni odwagi dokonać śmierci Jezusa własnoręcznie i w dodatku swoją metodą. Woleli tego dokonać czyimiś rękoma i to w taki sposób, aby metoda, jaką został Jezus zabity, nie świadczyła o ich działaniu. Sam Jezus podczas procesu oznajmił Piłatowi, że większy grzech ponosi ten, który mnie wydał tobie.
tak jak to mówił mój znajomy z Twittera, Jurek Ogórek, którego bardzo pozdrawiamy.
Ja również pozdrawiam.
<clears throat> Pamiętasz, jak on mówił na naród wybrany?
Pozdrawiam cię, Jurku.
<clears throat> On mówił ci nadmiernie owłosieni. Tak, to jest historia.
Tak jest, dokładnie, dokładnie pamiętam jego słowa.
To ciągnie się ta cała historia żydowska po dziś dzień. Przemku, ale w takich złych chwilach, jak proces, jak droga krzyżowa, jak ukrzyżowanie, były też jeszcze sprawy przyjemniejsze, tak? Droga krzyżowa. Twoim zdaniem, co było dla Jezusa takim największym przeżyciem? Pojmanie, proces, droga krzyżowa, czy już samo ukrzyżowanie i śmierć? Czy na krzyżu już? Twoim zdaniem, co było takiego?
Wiesz co, ciężko jest stwierdzić i wyróżnić scenę Drogi Krzyżowej, gdyż każda stacja daje jakąś naukę, daje jakąś tajemnicę, daje jakieś wskazówki.
Ale nie, Przemku, nie, bo nie chodzi mi o drogę krzyżową w całości, tylko czy cała droga krzyżowa wycieńczyła go już?
Cała... Tak?
Co było dla niego bardziej traumatyczne? Czy proces, czy droga krzyżowa, czy same ukrzyżowanie?
Tak, wiesz, no tutaj...
No, chyba ja bym obstawiał, no dziwnie, też to zabrzmi. Powiedziałbym, że jednak chyba śmierć, tak, i ukrzyżowanie. Chociaż on już był wtedy pogodzony z Bogiem, możemy gdybać, co by było gdyby, ale ja tak czasami lubię.
Wiesz co, tutaj jest mi dlatego ciężko stwierdzić, bo zanim doszło do drogi krzyżowej, zanim doszło do cierpienia, to Jezus wcześniej poprzez pierwszą wizytę u Piłata, potem u Heroda, potem znowu u Piłata, To też w jakiś sposób, znaczy w jakiś sposób na pewno psychicznie człowieka wykańcza, a potem cierpienie związane z biczowaniem i ta droga krzyżowa, to trzeba być i tak pełnym podziwu, że ten człowiek aż tyle wytrzymał.
Co, bo właśnie, wytrzymał, bo się do tego przygotowywał, ale czy można się na coś takiego przygotowywać, to też jest pytanie, co by było, gdyby. No, można, w jakimś stopniu mógł, ale czy aż do takich drastycznych środków?
Ale widzisz, to może dowodzić na to, że na coś takiego jedynie może być ktoś taki jak Jezus Chrystus przygotowany.
Od ostatniej wieczerzy do zmartwychwstania Jezus zawsze czuł wsparcie swoich, naszych wyznawców. Mówiłem też jeszcze wcześniej o tych miłych wspomnieniach, chociażby ostatnia wieczerza to było bardzo budujące i spajające tą naszą glinę chrześcijańską do dzisiaj, tak?
Tak. Mówisz o ostatniej wieczerzy, która jest uznawana za ustanowienie Eucharystii. <clears throat> Mówisz o wsparciu, jakie Jezus czuł od swoich uczniów, apostołów, od ludzi, którzy wierzyli w jego naukę. Nawet podczas drogi krzyżowej to przecież spotkał swoją matkę, pocieszał płaczące nad nim niewiasty, ale skupmy się na spotkaniu z matką, co ona wtedy musiała przeżywać, no ja nie potrafię sobie wyobrazić tego, w jakim stanie musi być matka, która jest świadkiem cierpienia swojego dziecka. Nieważne w jakim to dziecko jest wieku, ale sam fakt, że dana osoba jest właśnie jej dzieckiem. Ale wracając do <clears throat> Tak,
Do ostatniej wieczerzy może chciałeś...
do ostatniej wieczerzy. Jezus nie czuł tylko wsparcia, ale także doskonale czuł, wiedział, kto go wyda, kto go zdradzi i kto się jego wyprze. Tutaj mówię o Judaszu, a także
Judasz.
o świętym Piotrze, który zarzekał się, że zawsze będzie z Chrystusem, a ten do niego: powiadam ci, że zanim kogut zapieje, 3 razy mnie się wyprzesz.
Tak.
Także to jest po prostu wskazówka, jaką daje nam Chrystus, że nawet w swoim bliskim gronie może się czarna owca znaleźć.
Bądź przygotowany na najgorsze, spodziewaj się najlepszego. Judasz Iskariota porozumiał się z arcykapłanami i za 30 srebrników wydał Judasza. Ja myślę, że...
Ale zobacz,
Ja myślę, że Przemek, myślę, że Jezus, jaką inteligentną był osobą, myślę, że podejrzewał to, może to zrobić, ale nie mógł temu przeciwdziałać, bo to po prostu musiało się wydarzyć i tyle, tak.
Wojtku, bardzo Ci dziękuję, że poruszyłeś też kwestię Judasza Iskarioty i jego 30 srebrników.
za które po prostu wydał cenny...
To jest, przepraszam cię, że ci przerwę, to jest według Ewangelii Marka i Mateusza.
Tak? Tak.
Judasz
Wydanie wartości, jaką był Jezus Chrystus, miłości za 30 srebrników. Zobacz, jakie to ma przełożenie na dzisiejsze czasy, kiedy jest na przykład dana ojczyzna z tradycją, z wieloma wartościami, a zarządzający tą ojczyzną oddają też za pewne srebrniki obcym korporacjom.
Tak, ja tylko dodam, że według Marka i Mateusza Judasz udał się do kapłanów po namaszczeniu Jezusa w Betanii, ponieważ nie mógł pogodzić się z marnotrawstwem cennych perfum, które można było sprzedać z zyskiem. Czy to trochę nie trąca ludzi nadmiernie owłosionych? No nie.
No oczywiście, że tak.
Jak dla mnie, skoro Wielkanoc jest najważniejszym świętem chrześcijan, no ja bym wolał, tu już teraz abstrahuję trochę, wolałbym więcej wolnego mieć niż podczas Bożego Narodzenia. Dni wolnych od pracy, tak? Ale może się mylę.
Wiesz co, to już jest kwestia zupełnie inna.
Przemku, ale wracając jeszcze do ostatniej wieczerzy, do tych, których Jezus dobrze rozpoznał, kto zwątpił, kto zdradził. Ja myślę, że to przewidziała. A zdziwienie ich po zmartwychwstaniu, ja myślę, że poczuli ulgę. Jak tobie się wydaje, jak w dzisiejszych czasach całe to chrześcijaństwo ma się do współczesności, ma się do otaczającego świata, czy państwo, w jakim żyjemy, które jest chrześcijańskie, katolickie, wyprze się kiedyś tych tradycji? Nie, moim zdaniem jest to niemożliwe, musiałyby upłynąć setki tysięcy lat, ale no nie chciałbym, żeby dożyły moje wnuki takiego czasu.
No wiesz, ogólnie na wartościach chrześcijańskich została zbudowana Europa, została zbudowana kultura europejska. I też nie wyobrażam sobie Europy bez chrześcijańskich wartości. Wiadomo, że podejmuje się próby zniszczenia tych wartości, ale powiem ci, Wojtku, Kościół mimo tego, że też miał swoje za uszami, ale te 2000 lat przetrwał, czyli jakaś siła za tym musi stać, a też wiara chrześcijańska nie miała łatwo w Europie, jak i na świecie. Zwróć uwagę na początek całego chrześcijaństwa, jak chrześcijanie byli prześladowani, w jaki sposób zostali skazywani na śmierć. Mam tutaj na myśli film Quo Vadis i scena W której chrześcijan wysłano lwom na pożarcie.
Tak, Przemku, ale już wiesz, łącząc te wszystkie wątki, zobacz przez te 2000 lat, ile przez Europę przetoczyło się wojen i tragedii ludzkich. Przemku, kończąc, coś optymistycznego na koniec. Bawcie się dobrze chyba na Śmigusa Dyngusa. Nie objadajcie się za dużo, jeżeli wam tam zostało jedzenia w lodówkach, to podzielcie się z biednymi.
Tak jest, tak jest. Podpisuję się pod twoim apelem. I cóż mogę powiedzieć? Zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych wam i waszym rodzinom. Przeżywajcie te święta w jak najlepszy sposób i korzystajcie z tego, że jesteście z bliskimi. To są piękne chwile.
Dokładnie. Dziękuję Tobie, Przemku, za udział. Dziękuję Wam, drodzy słuchacze, za wysłuchanie. No i pozostaje zapraszać na kolejne odcinki podcastu NARPOL Międzychód. Bajo, ciao, bawcie się dobrze, bye bye.
No cześć, cześć. Wszystkiego dobrego i dziękuję za podcast.
Wiesz, takie kurde psikawki mieliśmy na pistolety, jakieś takie te gruszki do wydmuchiwania, małe, takie małe wiaderko ze sobą. Wyszliśmy z tej klatki, domofony były zainstalowane, kuzynek zatrzasnął drzwi, wyszliśmy 3 kroki. Patrzymy, idzie taka banda, my byliśmy w trzeciej klasie, a szła taka banda ósmoklasistów albo pierwsza klasa szkoły średniej z wiadrami. Także dobrze, żeśmy nie wyszli na dwór, a już byliśmy mokrzy, także taka kuźwa. To był taki ostatni chyba śmigus dyngus, który naprawdę się dobrze bawiłem.
A to wiesz, to jak ja sobie przypomnę, jak ja w bloku mieszkałem na osiedlu, to przecież lało się wodę i to z dachu bloku.
Piętra, dokładnie.
Z dachu bloku, wszędzie, to wiesz, pociąg przyjeżdżał, to już ekipa czekała, to ludzie aż się z pociągu bali wyjść, to przecież ten konduktor też został oblany. <laughs> Takie to były czasy. Tak.
Ja nie wiem, zawsze za dzieciaka chciałbym to zobaczyć, widzieć, tak? Takie zmartwychwstania. Zawsze jak ktoś na pogrzebie też umierał, to sobie myślałem, ale to cały czas jeszcze żyje w nas, tak? Ta historia.
A no to słuchaj, no to ja sobie doskonale zdaję z tego sprawę, o co ci chodzi. Ja też przez wiele lat byłem ministrantem, służyłem na pogrzebach. To również wtedy miałem takie swoje przemyślenia. Halo?
Subskrybowania i podawania.
Halo?
Bajo.
Jesteś?
No jestem, no kurwa, nagrywałem.
No, bo żonka akurat dzwoniła.
Kończ.
No,
Dobra, to co?
jesteś?
No jestem, no. Do mnie mówisz teraz, czy przez telefon? Czemu to nie wiem, wiesz, a to się nagrywa.
No jesteś?
A to się nagrywa.
O kurczę.
To się nagrywa teraz.
<laughs> No wiem, rozumiem, nie wiem, czy zapomniała, czy ten, ale to i tak mieliśmy już kończyć.
No.